To jest strasznie duży temat, to znaczy tego, co można robić w ewangelizacji wspólnie, co możemy robić wspólnie jako chrześcijanie. Temat, który musi być przez nas przerobiony, bo łatwo jest powiedzieć, strasznie łatwo jest powiedzieć, że to, że jesteśmy podzielonym kościołem, znaczy Kościół jest jeden, ale chrześcijanie są podzieleni, tak, jest absolutnym zgorszeniem. Absolutnym zgorszeniem. Uwierzcie mi, kiedyś miałem, to jest jedno z piękniejszych przeżyć, jakie ono jeszcze się nie skończyło, nie wiem, jak się skończy, ale kiedyś spotkałem się z taką parą, z małżeństwem, które straciło dziecko 2 tygodnie po jego narodzinach. I mój bliski znajomy tych małżonków do mnie przyprowadził. Żona w tym małżeństwie była, chyba jeszcze dalej jest, nieochrzczona. Jednocześnie muszę powiedzieć, że tak jak ona znała Biblię, to ja bym życzył wszystkim klerykom. Jej mąż był katolikiem, z Biblii nie wiedział nic. Więc pod wieloma względami z nią się rozmawiało łatwiej niż z tym mężem. I ona gdzieś, ona także, no pewnie, że nie przy pierwszej, nie przy drugiej rozmowie. Ona się dzieliła tym, że ona by chciała być ochrzczona, tylko ona na litość boską nie wie, w którym kościele. No, rzymski, bo akurat na mnie trafiła, tak? No ale znała tradycję prawosławną, która bardzo jej odpowiadała, choćby przez liturgię, piękną, wspaniałą, mistyczną liturgię. Ale znała też rozmaite kościoły protestanckie w różnych odmianach, od których właśnie czerpała swoją wiedzę biblijną, nie? No i tak, wiecie, ona trochę wyglądała jak człowiek, który idzie ulicą i przy tej ulicy stoi, no przynajmniej 4 różne kościoły stoją z różnych tradycji i każdy mówi, chodź do nas, nie? Efekt może być tylko jeden, to znaczy nigdzie nie idę. No dogadajcie się między sobą, nie? Jeszcze w takim kontekście, że o niczym innym nie mówicie, tylko miłość bliźniego, miłość bliźniego, bla, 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 bla. Nie ma debaty, to jest zgorszenie straszne. W ewangelizacji to jest straszne. Mówisz człowiekowi o Jezusie Chrystusie i potem chcesz go zaprowadzić do kościoła i musisz mu na progu powiedzieć, że ten kościół jest rozwalony przez nas. Nie? On może mieć natychmiast pytanie, to czemu ja mam do tego wchodzić? Nie? Więc na poziomie wielkich teorii to jest oczywiste. Tylko że jak przychodzi do... No to spróbujmy wreszcie coś razem.
Dokąd nie zaczniemy Ewangelii głosić razem, jesteśmy zgorszeni. Ale jak przychodzi do tego, że wychodzimy razem, to się w nas budzą wszystkie reakcje obronne. I oczywiście te reakcje obronne, wiecie, z czego wynikają? Z tego, że nikt z nas nie jest pewien tego, kim jest. Bo jak jesteś pewien tego, kim jesteś jako katolik, to czego się boisz spotkania z luteraninem? Co ono ci może zrobić? No nic ci nie może zrobić. Nasza odwaga jest tutaj taka, no niech trzeba się modlić o dar męstwa. To jest ogromny temat. Skończylibyśmy pytania, jakbyśmy w to weszli. No, ale przynajmniej tyle z tego wyciągmy wszyscy. Słuchajcie, nie musicie sami w ten dialog wchodzić, ani nie musicie, ale przynajmniej się módlcie. Ale przynajmniej się módlcie o jedność Kościoła. Na przykład módlcie się bardzo za Kościół prawosławny, który się przygotowuje do Soboru Panprawosławnego. W 2016 roku będzie Sobór Prawosławny. To jest w najlepszym naszym interesie modlić się za ten sobór już teraz. Przecież przez 1000 lat w ogóle nie było wspólnego soboru. Ten też nie będzie wspólny. Sobór Watykański II też nie był wspólny. Ale Duch Święty działa w Kościele prawosławnym, naprawdę działa. I trzeba się modlić, żeby się objawił z całą mocą na tym Soborze Prawosławnym. I jak oni się będą otwierać na Ducha Świętego i my też, nie ma siły, on nas będzie prowadził ku jedności. Nie ma, jest takie, wiecie, uśpienie, gdy chodzi o ekumenizm i ono jest bardzo przykre.